Przyjechałem tutaj do Urzędowa na strzelnicę z rodziną i tutaj naprawdę jest super. Można postrzelać z różnych broni, na przykład z KBKS-u, z Mausera, ze strzelby, z rewolweru i wiele, wiele innych.
Naszym zadaniem jest promowanie wartości historycznych, patriotycznych i przede wszystkim chrześcijańskich, bo moim zdaniem nie ma wartości patriotycznych, jeśli nie są zbudowane one na chrześcijaństwie. Tak więc jest to miejsce dla wszystkich chętnych, którzy chcą się coś dowiedzieć o tym. Jedni uprawiają, tak jak mówię, sport piłkę nożna, siatkówka, wspinaczka. W Sokole można znaleźć to wszystko. U nas akurat tutaj w Urzędowie istnieje sekcja strzelecka. Mamy plany, by stworzyć stowarzyszenie, to takie inauguracyjne dzisiaj można powiedzieć spotkanie, takie gniazdo pod gniazdem lubelskim. Dzisiaj miała miejsce realizacja naszego projektu. Strzelcy Sokoła powracają do Urzędowa. Działalność TG Sokół na terenie gminy Urzędów, krzewienie strzelectwa, wartości chrześcijańskich i patriotycznych. Dzisiejszy projekt został sfinansowany ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego, w ramach rządowego programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich Nowe FIO na lata 2021-2030. Projekt został zorganizowany przez lokalną tutaj grupę nieformalną TG Sokół Urzędów. Natomiast operatorem zadania jest Stowarzyszenie Samorządów Euroregionu Roztocze. Tak jak tutaj widzimy, mamy wszystkie loga.
Bardzo wspaniałe organizacje, które pomagają grupom takim jak my pomóc promować dziedzictwo Roztocza i tak jak wspomniałem, promowanie wartości chrześcijańskich, patriotycznych, a przede wszystkim, tak jak tutaj w naszym przypadku, strzelectwa. Sokół po wielu latach powrócił do Urzędowa. Zapraszamy wszystkich chętnych do dołączenia naszych szeregów. Strzelnica mieści się w Urzędowie. Można znaleźć nas na Facebooku. Jesteśmy oznaczeni na mapie Google i również na YouTubie. Nie wiem, czy tu koledzy moi chcą coś dodać.
Raczej wszystko powiedziałeś. Przede wszystkim właśnie ten projekt ma na celu dowartościowanie tych wzorców patriotycznych i chrześcijańskich. Nasza cała organizacja, nasz cały Klub Strzelecki Sokół, Towarzystwo Gimnastyczne Sokół skupiało wokół siebie wybitnych Polaków, wybitnych ludzi, generał Haller, święty Jan Paweł II. I przez ten projekt chcielibyśmy nie tylko propanować strzelanie, propagować, tylko propagować te osoby, tych bohaterów, którzy byli w naszych szeregach.
Propagować.
Sokół Urzędowski, Towarzystwo Gimnastyczne Sokół, które istniało w Urzędowie przed II wojną światową, no miejmy nadzieję, że wróciło już na dobre i będzie się wpisywać w historię Urzędowa naszego miasta.
A my jako tutaj lokalni działacze zapraszamy wszystkich z okolic, byśmy mogli propagować i podtrzymywać właśnie chlubę Roztocza i te wszystkie organizacje, które tutaj działały, by dziedzictwo Roztocza nigdy tutaj nie zaginęło i mogło być propagowane.